Dziś w asyście Kompanii Honorowej Wojska Polskiego oraz z rzeszą kolegów został pożegnany Andrzej Rozpłochowski, legenda Solidarności, sygnatariusz tak zwanych Porozumień Katowickich z jedenastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.
Się bardzo podobał jako człowiek i dbał o ludzi, dbał o klasę robotniczą, no i bardzo był szanowany.
No, był wspaniałym człowiekiem. Znałem go trochę osobiście. No, bardzo żal, że tak odszedł. Zawczasu.
Andrzej Rozpłochowski został dziś przez prezydenta Andrzeja Dudę pośmiertnie odznaczony Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski. W uroczystościach pogrzebowych wziął udział osobiście premier Mateusz Morawiecki. Jak mówili nasi rozmówcy, o zasługach Rozpłochowskiego dla walki o wolną Polskę powinno uczyć się kolejne pokolenia.
No, był bezapelacyjnie liderem, jak to byśmy dzisiaj powiedzieli, liderem, których dzisiaj brakuje. Prawdziwym związkowcem i przede wszystkim człowiekiem, patriotą. Człowiekiem, który patrzył na wszystko z biało-czerwonej perspektywy i to dosłownie.
Ja pamiętam, jak na niego reagowali komuniści i sowieciarze. Byłem tutaj wszystko z bliska obserwowałem, byłem z Katowic tutaj. Byłem młodym chłopakiem, dwadzieścia parę lat. Podziwiałem go, jego odwagę. Aż szkoda, że tak mało ludzi wie, zna jego biografię.
Andrzej Rozpłochowski zmarł w wieku siedemdziesięciu jeden lat i spoczął na cmentarzu przy ulicy Francuskiej w Katowicach.